Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem em, no prawie że indyjskie piwo. Znaczy teoretycznie e, było warzone w Indiach, ale teraz już jest warzone w Anglii. E, ale właścicielem jest Anglik indyjskiego pochodzenia. Coś w tym stylu. E, światowe piwo Cobra. E, oczywiście, co oni tu piszą? Piwo premium warzone z ryżem, kukurydzą i trzema chmielami. Zobaczymy, czy cokolwiek tutaj powiedzą o tym. Warzone i butelkowane na licencji w Wielkiej Brytanii. No i tyle żeśmy się dowiedzieli, szczerze mówiąc. Dystrybucja Molson Coors. Oczywiście, bo do nich to należy. Tyle żeśmy się dowiedzieli. Ładna butelka, wytłaczana tutaj. E, fajne jakieś wagi, słonie, e, palmy. Niezwykle delikatne ma być to piwo. Kapsel żółty z takim samym napisem jak na jej krawatce tutaj. E, także tyle co wiemy. Dobra, to otwórzmy. Jasno-słomkowy kolor. Klarowne. Przyjemna piana. Aromat słodowy. Przez chwilę wydawało mi się, że nieco chmielowy. A to tylko było przez chwilę. Słodowość znowu wylazła. Ogólnie jest to niewielki aromat, ale w miarę przyjemny. Raczej słodowy. No dobra, no to spróbujmy. Wasze zdrowie. Hmm. Rzeczywiście jest takie delikatne.
Słodowe, ile to ma procent? cztery i pół procent. Wydawało mi się, że to kiedyś miało troszkę więcej, ale nieważne. cztery i pół procent. E, bardzo delikatne rzeczywiście. E, raczej takie ciało jest średnie. Może przez ten ryż takie właśnie tak trochę odchudzone jest. Są takie lekkie akcenty kukurydziane. Ale gdzieś tam przebija się jakaś leciutka ziołowość chmielowa, ale naprawdę leciutka. Coś w rodzaju minimalnej goryczki też jest. I też ona jest taka ziołowa troszeczkę. Bardzo delikatne, niesamowicie pijalne, sesyjne piwo. Wow. No cóż, jest to międzynarodowy lager tak naprawdę. Już nawet nie europejski, tylko międzynarodowy. E, troszkę zrobiony pod e, gusta azjatyckie z ryżem i kukurydzą, e, szczególnie z ryżem. To tak troszkę daje takiej wytrawności, smukłości e, piwu, także ale no, jest to bardzo przyjemne piwo. Zdecydowanie fa- fajnie się je pije. No ale czuć kukurydzę, zdecydowanie czuć. E, mimo wszystko jest to bardzo przyjemne, sesyjne piwo. E, odświeżające. Warto spróbować. No ale no, to jest międzynarodowy lager. No, nie ma się co tutaj spodziewać nie wiadomo czego, ale jest w miarę przyjemne. Tak, jest w miarę przyjemne. Nie jest wodniste. Jest lekka słodowość. Lekka chmielowość jest nawet. Ciupeńka goryczka, ale można ją znaleźć. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji, no przynajmniej tak mam nadzieję. Wasze zdrowie.